Szczerze mówiąc, na ten moment to jest jedyny turniej, który będę grała w roku.
Mhm.
Nie sądzę, żeby to cokolwiek się zmieniło, także cieszę się, że też mam okazję zagrać przed polską publicznością.
Mhm. A czy to znaczy, że w kolejnym meczu, niezależnie od tego, czy wygrywamy, czy przegrywamy, też możemy na panią liczyć i panią Urszulę?
Mam nadzieję, że tak. Oczywiście tutaj Ula ze względów tutaj zdrowotnych niestety nie wystąpi, ale myślę, że jak się trochę wyleczę, to na pewno będziemy obie grały kolejnym razem.
Mhm. Leci pani prawie że bezpośrednio z drugiej półkuli. Czy ten moment aklimatyzacji ma znaczenie? Czy to jest trudno się przestawić tak w ciągu dosłownie paru dni?
Szczerze mówiąc, troszkę trudno faktycznie, ponieważ dopiero wróciłam 2 dni temu z Australii, jednak tutaj 10 godzin robi swoje, ale mam nadzieję, że na pewno do soboty już będzie o wiele lepiej.
A czy ten turniej zaliczamy do udanych, czy nie? No bo singiel trzecia runda, ale debel półfinał.
A szczerze mówiąc, na pewno tutaj żałuję, że w singlu nie było chociaż rundy czy dwóch więcej.
Co przeważa?
Aczkolwiek taki debel na pewno na pocieszenie i jednak półfinał Wielkiego Szlema był i na pewno tutaj też jest na duży plus.
Ostatnie pytanie, jak dłoń?
Z dłonią wszystko w porządku, szczerze mówiąc, myślałam, że będzie trochę gorzej, ponieważ też były takie dni, gdzie miałam dwa mecze dziennie, ale nie było źle i tutaj nie sądzę, żeby był z tym jeszcze jakiś problem.